Witam Was, widzowie. No i niestety stało się to, co myślałem, że się stanie. Tu jest ta droga gminna do dwóch budynków. No jest problem. Legalnie jechać nie mogę drogą gminną i leśną. Raptem, jak to, no pięćdziesiąt metrów. Zaraz przeliczymy. Ile dokładnie. No ale samo to, że pięćdziesiąt metrów drogi leśnej i teraz gmina musi kupić, musi albo nie musi, kupić ten grunt, żebym ja z rodzinami, ja, brat i mama, trzy rodziny, żeby mogły sobie dojeżdżać do chałupy. Legalnie, bo żadnej innej drogi nie mamy. Śmigłowiec jedynie nas ratuje. Albo kanał Sueski wykopiemy, <laughs> gdzie łódką pływać. <laughs> O ludzie. Dwie kamery są. Dzisiaj pan leśniczy był ze strażą leśną. Teren monitorowany. Jedna kamerka prosto na mnie. I druga kamerka na jesionie i na brzozie. Druga jest tam. Od jesiona i pokażę wam, gdzie jest granica. No absurd, absurd. Absurd. To jest tragedia. To jeszcze droga licha. To jeszcze zakazali nam jechać tą drogą. Ile to jeszcze trzeba cierpieć, ile stresu, ile to mediacji, rozmowy z ludźmi, żeby jakoś do chałupki dojechać. Polska chyba słynie z tych absurdów bardzo mocno. Jeden drugiemu wrogiem całe życie. Postaw się, a zastaw się, nie, rusz, nie ruszysz nas. Jesteśmy na legalu. No, nie ma rozmowy nawet. Ale w razie karetki, w razie karetki to jest duży problem. No nie ma jak dojechać. Uważam, że mandatów karetka by nie chciała płacić. Tu jest kamień graniczny. No dziwna rzecz. Nie wiem, jak rolnicy będą dojeżdżać na pola. Pewnie dojadą. Tylko po co te zdjęcia z tych ich fotokopów, które przesyłają to wszystko na bieżąco. Nawet teraz jak nagrywam.
Trzymajcie się. Życzcie mi powodzenia, może jakoś się uda to jeszcze naprawić, może wójt to wykupi, zobaczymy. No póki co jest nieciekawie, jak to mówią. Normalnie jak osada. Dawna osada z czasów prehistorycznych. I nic nie możesz zrobić. No, musisz po polach, po lesie biegać. Po polach, po lesie, żeby tam jakoś się dostać do tego miasta, czy jakoś tam. dwudziesty pierwszy wiek, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Masakra. Niech wszyscy widzą, co się dzieje, bo to jest chore. Pisowski ład nas wykończy, nowy ład. Nowy ład. Nie wiem, co oni chcą prywatyzować to, czy co. Nie wiem, czy mandatu nie dostanę, bo wchodzę na posesję. Jeszcze nagrywam. Tu druga. Proszę bardzo. Pajacować można, można, można. Trzymajcie się, na razie.